Cześć, jest to pierwsze zamówienie do fryzjerii H D, które zostaje wydane po tym, jak fryzjeria H D już się zakończyła jako seria. Natomiast odcinek, e, to jest dwieście trzydziesty czwarty i piąte zamówienie w tej fryzjerii H D. Może i się zakończyła seria, ale jak dla mnie odcinek mogę nakręcić. W którymś momencie będę musiał jakby stwierdzić, że już wystarczy zamówień i już tam dalej nie ciągnąć. Ale no i tak mam jeszcze mnóstwo zamówień niezrobionych, więc jeżeli dobrze pójdzie, to chciałbym chociaż te wszystkie zamówienia zrealizować, które są zamówione albo były wcześniej. Okej, tutaj popcorn i tęcza. Czyli tylko w papasach H D można robić zdjęcia, lub chyba jeszcze można robić zdjęcia w papasach tych, e, o, tam gdzie się wybierają naszych pracujących. Albo nie, chyba tylko w tym. No dobra, tu nie mamy naklejek. Ale w pasach H D na pewno można robić zdjęcia. No i dobra, może nie wszędzie. Czyli tam, gdzie można przebierać naszych, to, to można robić zdjęcia. Albo od któregoś papasa dopiero. No jest tam dużo tych papasów, gdzie ten aparat jest. Ale dobra. W papasach tu aparatu nie ma. Przynajmniej nie kojarzę. Okej, ja tutaj ponakładałem wszystko po kolei. I czy jeszcze coś mam nałożyć? Nie. Mam nałożyć orosek, rurka i druga rurka. Zamówienie jest zrealizowane, zrealizowane, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.